Witaj bardzo serdecznie, tutaj Agnieszka Morawiecka z gabinetu Desprendete. Pomagam ogarnąć chaos emocjonalny, jaki jest w nas, a który się może przejawiać w różnego rodzaju sprawach. No i właśnie, <clears throat> dzisiaj chciałam opowiedzieć o takim kole, w które wkładamy błędne koło naszych myśli. No, myślę, że też Ciebie to dotyczy, ponieważ bardzo dużo osób właśnie, no szczególnie jeżeli to są moi klienci na terapiach, to po prostu to bez przerwy wychodzi, że wchodzimy w błędne koło naszych myśli. Czyli zaczynamy <clears throat> powtarzać sobie nasze nieszczęścia, nasze problemy, cały czas z nimi żyjemy, jakby pozwalamy im kręcić się w naszej głowie, właśnie robić to koło. I teraz może dlaczego w ogóle powstaje takie błędne koło? Po pierwsze, jest to troszeczkę związane z naszym mózgiem, który cały czas przeszukuje nasze otoczenie, naszą rzeczywistość, ale nie na podstawie naszych oczu, czyli tego, co widzimy, tylko na podstawie tego naszych reakcji wewnętrznych. Więcej tu zapraszam do wideo o mózgu. Tutaj tylko powiem, że no właśnie przeszukuję tą rzeczywistość, szukając zagrożeń. Dlaczego? Ponieważ najważniejszą rzeczą, jaką mamy, jaką ma najważniejsze zadanie naszego mózgu, to jest po prostu przeżycie. I więcej go nic nie interesuje. I na tej podstawie, i właśnie dlatego cały czas szuka niebezpieczeństw, żeby nas z tego wyciągnąć. Czuję się oczywiście bezpiecznie w momentach, kiedy robimy rzeczy powtarzalne, rutynowe i tak dalej. I wtedy on jest skupiony na tym, żeby czuć się bezpiecznie. Znaczy wtedy on uważa, że jesteśmy bezpiecznie. I teraz tak, to powoduje pewnego rodzaju właśnie uzależnienie czy przyzwyczajenia. Ponieważ jeżeli ja na przykład jestem w relacji, gdzie ktoś bez przerwy mi źle mówi, no właśnie na przykład mi wyrzeka, czy narzeka na mnie, czy bez przerwy mi mówi jakieś brzydkie słowa, to dla mnie w pewnym momencie jest to coś normalnego. Jeżeli ja przeżyłam na przykład w rodzinie, czy później w innych doświadczeniach. Się okazało, że ja przeżyłam w tych sytuacjach, to ja teraz będę szukała kogoś, kto mi będzie właśnie wyrzekał, przeklinał i tak dalej, i tak dalej. Mówił złe rzeczy o mnie, bo dzięki temu ja będę się czuła bezpiecznie. Ja jako ja to nie, ale mój mózg na pewno. I mój mózg będzie zadowolony. W momencie, i tutaj właśnie najczęściej dochodzi do tego w naszych myślach, przeżyliśmy w jakieś złe sytuacje, ciężkie sytuacje, z których wyszliśmy obronną ręką. Po prostu przeżyliśmy je i to jest najważniejsze dla naszego mózgu. I w momencie, kiedy nasz świat, bo jesteśmy cały czas bombardowani informacjami o problemach, o różnych rzeczach. Tu mnóstwo jest tych problemów, konfliktów, zagrożeń itd., itd. Poza tym mamy sami w domu wojnę z dziećmi, żeby wyszły do szkoły, żeby zrobiły, żeby wyniosły śmieci, z mężem, żeby podniósł skarpetki, żeby po prostu jesteśmy cały czas na poligonie. W związku z powyższym dla mojego mózgu bezpieczne jest jakby wracanie do starych rzeczy, które ja już przeżyłam. I jeżeli ja już to przeżyłam, to ja przeżyłam i jest fajnie i tam ja czuję, tam mój mózg odnajduje bezpieczeństwo. Jeżeli on odnajduje bezpieczeństwo, to mi to będzie cały czas przypominał. Cały czas na tym poligonie, na którym ja jestem. Co wcale się okazuje, że na przykład nie jest aż takie tragiczne, nie jest aż taki poligon, że nie jest tak źle, ale to znaczy mój mózg, to jak ja się czuję, czyli ja mam spięte ciało, jestem cały czas w napięciu, jestem na takim bezdechu, na biegu, powoduje, że mój mózg w tamtych sytuacjach, tych przeszłych, tych takich, że no właśnie, że on mi powiedział, nie zrobił, potem tak, tak dalej, ja tam czuję bezpieczeństwo, to znaczy mój mózg stamtąd czerpie bezpieczeństwo i inspirację do tego, żeby przeżyć. Więc dlatego ja też zawsze powtarzam świadomość, świadomość, świadomość. Być świadomym, zdawać sobie sprawę cały czas, gdzie ja jestem, co się dzieje, w jakim jestem stanie, jakie ja informacje daję mojemu mózgowi. Bo musisz wiedzieć, że 80% jakie informacje, jakie dostaje mózg, to są informacje z ciała. Więc to są informacje, które ja osobiście, ty osobiście, ty dajesz swojemu mózgowi, ja daję mojemu mózgowi. I ja na to mam wpływ. Dobra.
To powoduje, to znaczy, to jeżeli ja jestem w napięciu, jest odcięcie od ciała. Powoduje taki, no właśnie, odcięcie od ciała, ale wszystkie te informacje, jakie mamy, słuchajcie, ja mam dzisiaj konspekt. I wszystkie informacje, jakie mamy, wszystkie problemy, które sami tworzymy, które sami wyobrażamy sobie, czasami dajemy rzeczy, sami nazywamy pewne rzeczy problemami i dajemy im wielką wagę, mimo że one na przykład takiej aż wagi nie mają. I sami widzimy, że one nie mają, ale wewnętrznie, motywacyjnie, jakby tak emocjonalnie, tak w środku dajemy im większą wagę. Wale. Dobra, więc tak. Wszystkie te problemy, jakie mamy, one są związane właśnie z tym zagrożeniem. Powoduje to, że jestem cały czas napięta, jestem cały czas no właśnie w takim napięciu, a moje ciało nie może być długo w napięciu. Mój mózg nie może długo jakby być w tym, że moje ciało jest napięte. On tego nie potrafi jakby sobie poukładać, jakby sobie z tym poradzić. W związku z powyższym następuje takie odcięcie i to powoduje, że jesteśmy odcięci od naszego ciała, od naszych właśnie tych potrzeb czasami cielesnych. Ile razy na przykład, no wiem, że tutaj większość są panie, więc zobacz, ile razy zdarzyło Ci się po prostu w ostatniej chwili lecieć do kibla i już prawie się sikałaś, bo nie zauważyłaś, że no właśnie, że no muszę iść już do toalety, a jeszcze jest to do zrobienia tamto i ja tracę kontakt ze swoim ciałem, ze swoimi potrzebami, z tym, co potrzebuję. To też później na koniec dnia na przykład się przejawia w tym, że ja padam na nos i po prostu, albo w tym, że nie mogę zasnąć. No już nie mówię tutaj o innych tam somatyzacjach, więc tutaj ten. To jeżeli ja jestem w napięciu, jestem właśnie w tym takim niebezpieczeństwie, odcięciu od siebie, powoduje, że zaczynam się odcinać od bliskich. Zaczynam się, no właśnie, ponieważ jestem cały czas w tych moich myślach, tym, że ty tego nie zrobiłaś, albo on tego i tak dalej. Jestem cały czas w tych myślach, powoduje to napięcie, odcięcie od ciała i tak dalej. Ja przestaję jakby liczyć na ciebie, przestaję liczyć się z tobą i w ogóle odcinam się od ciebie. Mimo że na przykład żyjemy razem, mimo że na przykład załatwiamy jakieś problemy, ale ja jakby mam dystans, mam taką barierę.
I tutaj też w tym bardzo pomagają, w cudzysłowie oczywiście, są wszystkie teorie te nowoczesne, globalistyczne, związane z tym, że związane z tą autonomią, z tą samowystarczalnością, te teorie niezależnościowe, że ja sobie mogę żyć sama. I rzeczywiście, jeżeli się tak popatrzymy z punktu widzenia materialistycznego, <laughs> czyli materii i życia, to ja mogę mieszkać sam, bo ja mogę sobie opłacić mieszkanie, bo ja sobie mogę opłacić jedzenie. Jak ja jestem chora, to ktoś mi to jedzenie doniesie. Po prostu. A jak nie potrafię gotować, to sobie kupię, albo ktoś mi to jedzenie dokupi, albo mam w supermarkecie rzeczy, które sobie odgrzeję i po prostu jestem samowystarczająca. Tak. I to jest właśnie ta powłoczka taka zewnętrzna, materialna. Natomiast to, co się dzieje w naszym środku, to nasz mózg potrzebuje drugiej osoby. I teraz tutaj znowu wysyłam do tego nagrania o mózgu. W każdym bądź razie chodzi o to, że jeżeli ja nie znajduję jakby odzwierciedlenia siebie w Twoich oczach, w Twojej twarzy, jeżeli ja nie odnajduję w Twojej twarzy i w Twoich oczach zrozumienia dla siebie, to ja nie dość, że się odcinam od siebie, odcinam się od Ciebie. A to powoduje, że wchodzę w taką samotność, ale to powoduje, że ja jestem w zagrożeniu. Ponieważ nasz mózg, chcemy czy nie chcemy, to na razie jest, nie wiem, 50 lat żyjemy w takich teoriach niezależnościowych, może troszeczkę dłużej, ale generalnie mniej więcej 50 lat. 50 lat to jest nic dla naszego mózgu. Tutaj nie zajdzie żadna ewolucja. Jedyne, co się podzieje i co się dzieje, to jest po prostu powiększa się nasza frustracja, nasz jakby stan jakiegoś zagrożenia wewnętrznego i no taka bezradność, frustracja nasza wewnętrzna, dobra? Tutaj już w ogóle nie będę wchodzić w ekrany, bo one też bardzo tam powodują, ale ten. W każdym bądź razie, kiedy ja jestem właśnie sama, jestem odłączona od innych, od siebie, mimo że na przykład żyję w rodzinie i mam męża, mam dzieci, ale ja jestem w takiej samotności wewnętrznej, to powoduje, że mój mózg nie ma w ogóle szansy na poszukiwanie bezpieczeństwa, czyli nie ma szansy na wyjście z zagrożenia Ponieważ ja sama karmię się zagrożeniami. Ja cały czas tylko widzę, że tutaj ty mnie nie rozumiesz, ty nie zrobiłaś tego, tu tamto, tu siamto. I to powoduje już nie frustrację, ale takie wewnętrzne właśnie mózgowe jakby wypalenie, przeciążenie i degeneracja nie, ale po prostu taki brak takiej <laughs> orientacji mózgowej. Tam brakuje. I jeżeli, znaczy ja dużo pracuję z traumą i tutaj chcę powiedzieć, że na przykład trauma to jest, znaczy zagrożenie plus samotność. I my w tym momencie, większość ludzi żyje właśnie, znaczy sama sobie produkuje różnego rodzaju traumy, właśnie tworząc sytuacje zagrożenia, które są przeżywane w samotności. Mimo że na przykład ja mogę być na jakiejś imprezie, mogę być otoczona moimi bliskimi, ja czuję się sama, samotna, nie mogę się podzielić. Na przykład mogę powiedzieć, widziałam jakiś wypadek, czy coś się stało, czy sama brałam udział w wypadku. Ja mogę powiedzieć, że to było straszne, to było, ale nie wyciągam tego, co jest najważniejsze we mnie. No właśnie nie dzielę się tym, co tak naprawdę stanowi jakby trzon mojej samotności, mojego zagrożenia i właśnie tej traumy. Później, ze względu na to, że nasz mózg ma taką, można powiedzieć, fajną, tylko większość osób jednak uważa to za przekleństwo, ma taką funkcję, że kiedy jest spokojny, to on po prostu zapisuje rzeczy, daje im datę i archiwuje. I tyle. Tak, cały czas taka praca. Biorę, a takie coś, zapisuję datę, archiwum. To takie, zapisuję archiwum. Natomiast w sytuacji zagrożenia ja nie ma połączenia z napisaniem daty i z archiwizacją. Tylko to wspomnienie jakby lata samo. Lata w mojej głowie. I tutaj, tak jak powiedziałam, że to są takie malutkie traumy i to mogą być wspomnienia mocne, traumatyczne z naszego całego życia, ale właśnie takie tworzenie sobie takimi myślami, takim kołowrotkiem moich myśli, bardziej lub mniej katastroficznych, ale generalnie dlaczego ty nie zebrałaś tych skarpetek, albo nie zebrałeś, albo on, To powoduje, że mój mózg cały czas jakby nie archiwizuje tego zdarzenia, tych skarpetek, tego, że no dzisiaj ty nie zebrałaś, no ale w zeszłym tygodniu zebrałaś albo coś. I to jest takie coś, co mi lata. Dlatego bardzo niedobre są te kołowrotki myśli z jednej strony, dlatego że zabierają nam energię i tak dalej i wszyscy ludzie mówią, to jest straszne, nie mogę się nad niczym skupić, nie mogę zrobić innych rzeczy czy o innych rzeczach myśleć. A z drugiej strony pociągają duże, duże, ogromne konsekwencje w naszym wnętrzu, w naszej psychice, no i w naszym mózgu, w ogóle całym systemie nerwowym, bo to idzie przez nerw błędny i tak dalej, i tak dalej. Dobra, i to by było tyle. No właśnie, że tutaj ten, dobra. Dobra, zakwalifikowanie jednej myśli tak naprawdę jest mechanizmem obronnym. Aha, no właśnie. No bo teraz tak, dlaczego my myślimy właśnie tutaj to? Dlaczego my cały czas wchodzimy w te myśli? Nasz mózg też odbiera to, że tutaj właśnie w tym otoczeniu jest tyle niebezpieczeństwa, no bo co ja włączę telewizję, no to tam, jak włączę radio, to nie wiadomo co, jak zobaczę moje dziecko, to nie wiadomo co, jak zobaczę mojego męża, no to, a jak pójdę do moich koleżanek, to już w ogóle też tam coś się podzieje. I jestem cały czas w zagrożeniu tym zewnętrznym, w związku z czym ten system, moje myśli, te natrętne, powracające i tak dalej, o tych skarpetkach, o tym nie wiadomo czym, to jest jakby taki mechanizm obronny, który pomaga mojemu mózgowi właśnie się wyciszyć, jakby znaleźć bezpieczeństwo w tym. Ale i to mnie też chroni przed wybuchem, przed nagłym takim wybuchem. I teraz tak, to wszystko jakby w takim schemacie, tu mam troszeczkę jak schemat, ale w każdym razie chodzi o to, że jestem taka samotna, żyję w takim zagrożeniu, że ja już sobie z tym wszystkim nie radzę. Nie daję sobie rady. I jeszcze do tego te myśli, które niby mnie chronią, ale one też no, bardzo dołują.
Sprawia, że mam takie wrażenie, że już więcej nie wytrzymam, że już więcej nie dam rady, że to wszystko przechodzi. I lepiej właśnie lepiej skoncentrować się na tej myśli, na tych skarpetkach, na tym, nie wiem, na jakiejś właśnie takiej myśli z przeszłości, czy myśli takiej natrętnej, powracającej, niż na tym, że sobie nie radzę, że sobie nie daję rady, że wewnątrz czuję taką pustkę, czuję niepokój, czuję samotność, czuję nicość. I lepsza jest taka właśnie natrętna myśl, taki kołowrotek myśli, który mi powtarza albo to, albo tamto, niż poczuć właśnie pustkę w sobie, czy to rozdarcie w sobie, czy ten brak w sobie. No, jak wyjść z takich kół, błędnych kół? Po pierwsze zdać sobie sprawę, że jestem właśnie w takim kole błędnym, wpadłam w nie i po prostu teraz muszę jakoś wyjść z niego. Zobaczyć, osadzić się w rzeczywistości. Czy naprawdę jest tak źle? No i właśnie, to jest to, co też mówiłam o nerwie błędnym, nasz mózg otrzymuje informacje w większości z naszego ciała. 80% to są informacje z naszego ciała, czyli z naszego, jak ja się czuję, jak się czuje moje ciało. Czy jestem cały czas w spięciu, napięciu i w gotowości, czy jestem rozluźniona. Jeżeli ja jestem rozluźniona, ja się skupię na moim ciele, to moje myśli zupełnie będą gdzie indziej. Pojawią się inne myśli, w ogóle przestaję myśleć, ponieważ skupiam się na moim ciele. I <coughs> takie osadzenie się w swoim ciele to jest jedna z najlepszych kotwic. A druga, ja zawsze mówię, nie że mantry, ale powtarzać sobie pewne rzeczy, nie takie, że sobie dam radę i jestem świetna i wspaniała, to nie, to jest bardzo destrukcyjne, to jest też na inny temat i ja też mam nagrania o tym, ale powtarzać sobie na przykład myśli związane z wdzięcznością, myśli związane z moimi sukcesami, myśli rozpatrzeć to, co jest dobre. Dlaczego? Bo właśnie ode mnie zależą moje myśli. Ja mogę sobie płynąć z moimi myślami, oczywiście. Ja tutaj zawsze wiesz, gdzie twoje myśli cię doprowadzają i gdzie kończysz. Natomiast zachęcam cię do takiego eksperymentu. A jak pomyślę o czymś innym?
Jak zamiast karmić się tymi właśnie skarpetkami, czym tam niezrobionym, czy problemami, czy jakimiś rzeczami z przeszłości, niezadowoleniami, a jak ja się zacznę karmić czymś, że no dobra, że na przykład właśnie ten, co rozrzucił skarpetki, to na przykład zrobił herbatę, albo kawę, albo zrobił mi obiad. I się karmić zamiast tymi skarpetkami to obiadem. Tworzyć taką inną rzeczywistość, nie? Nie jest to inna rzeczywistość, tylko skupiamy się na innych rzeczach. Na tych bardziej karmiących, na tych, które tworzą bezpieczeństwo, na tych, które tworzą bliskość i na tych, które tworzą właśnie taki dobrostan nasz i innych. No i do takiego dobrostanu życzę Ci z całego serca. Jeżeli podobało Ci się to nagranie, zachęcam do zostawienia lajka, do subskrypcji. Jeżeli masz ochotę, umów się na rozmowę. Na dole jest link. No i cudowności, wspaniałości. Dziękuję za uwagę. Pa, pa.